Kurt. Cześć, tu Kurt. Witam was w kolejnym odcinku Mount and Blade'a Warbanda z modami Floris. E, nic was nie ominęło, ostatnio e, nic nie nagrałem bez, bez... nic nie grałem bez nagrywania. Zatem tak, co ja tutaj chciałem zrobić? E, miałem wykonać tę misję, złapałem już kogoś, więc muszę znaleźć Baron Consensio Reichs. Zaraz właściwie to dobrze zrobiłem. E, Reichs, ty, gdzie ty jesteś? Last time you heard about him e, was in the field and he was between Jelkala and Fedner. I to jest sobie... Tu jest Jelkala, tu jest Fedner, gdzieś jest w tej okolicy. Dobrze, dobrze. I to w zasadzie tyle z rzeczy, które miałem zrobić, więc tam się będę udawał. W międzyczasie czekamy, aż przyznają mi Unuzdag Castle, Unuzdag. Tak, tak. Boję się, że zaraz te przyjadą jacyś Kergici i podbiją to i nie będę tego miał wtedy. Ale prawie na pewno to otrzymam w wyniku głosowania, bo cztery osoby przekonałem, w tym króla. A król ostatecznie lubi nawet e, mieć w dupie, na co, na co ludzie głosują. Reyvadin wciąż na minus tysiąc dwieście praktycznie i Halmar tysiąc, minus tysiąc dwieście czterdzieści coś, ale reszta już się wyrównała, już, już funkcjonuje normalnie. No, dobra. Continue. Nie ma co tracić czasu. Może po drodze zajrzę do Weluki. Zapytam, gdzie tam ten typ jest w tej chwili, bo on przecież nie, nie stoi w miejscu, nie? O kurwa, co to było? Ładnie graficznie się zjebało. Przepuśćcie mnie, śmiecie. Jezu Chryste. Jeszcze raz. E, ja nie mam nikogo do sprzedania Ransom Brokera, prawda? Nie. Kurwa, shift cały czas klikam. E, show me what you have for sale, my friend. Trzymaj miejsce. Inteligencja to jest zawsze dobra książka. To weźmiemy. Leadership mi się przyda. Czy ja przypadkiem nie zapomniałem pododawać leadership do swojej postaci? Czy iść, nie pamiętam. Stać mnie, więc będę brał te książki. E, Tactics też wezmę dla Artimenera. Persuasion i Spotting. To perswazję to oleję na razie, to może kiedyś sobie kupię. To nie jest ważne. Trainer plus jeden to na pewno się jeszcze przyda. E, Spotting się przyda, Surgery się przyda i charyzma trochę, być może niekoniecznie. Oleje, nie jest to ważne. E, zatem tak, te wszystkie książki trzeba gdzieś porozdawać. Trainer wiem, że zostawię sobie. trzydzieści sześć tysięcy siedemset dwadzieścia. Stać mnie! Kto bogatemu zabroni? Eee, go to the castle. Miałem zapytać o Reichsa znowu.
Dobra, location of Mateas, aha, nie, nie, nie. Marshal Reichs. Buwran. Nie mam pojęcia, gdzie to jest, zaraz zobaczymy. Buwran. Tutaj, okej. Czyli wciąż jest mniej więcej w tym samym miejscu. Ale książki trzeba poprzedzielać. Eee, Scrasher Hunter, a ja chciałbym tak, przede wszystkim zobaczyć, jak one się nazywają, bo to nie jest do końca jasne. Essays on Logic, inteligencja, to bym dał Emirze na przykład, tej od leczenia. Niech ona sobie to czyta. To jest Essays on Logic, De Re Militari to jest Artimener. Leadership to sam mogę czytać. Tak, tak, leadership. Wstawimy to gdzieś tam. To jest Alexinus, Alexander the Great, dobra. Spotting i Surgery wiem dokładnie, komu dać. E, zatem tak, Emira. Let's talk about books, exchange books, readable books. I ty miałaś wziąć Essays on Logic. Proszę bardzo. I want you to read a book which I gave to you. Essays on Logic, proszę bardzo, zajebiście. E, również let us exchange books, reference books. Ty już masz Book of Healing. Chciałbym ci dać jeszcze e, The Great Book of Surgery. Proszę bardzo. Zajebiście. E, teraz kto jeszcze? Artimener miał dostać Tactics. Talk about books. Exchange books, readable books. A on w tej chwili już coś czyta. O, to inżynieryjną, no tak, zapomniałem. Ale taktyka nie ma dla nikogo innego żadnego znaczenia, więc E, De Re Militari i tak ci dam i po prostu skończysz tam, to, to zaczniesz czytać to. Mam nadzieję, że tak będzie to działało, bo wydaje mi się, że jeżeli jest jakaś książka, której on nie czyta w tym momencie, to on ją będzie próbował wyrzucać. Oby tak nie było. To się przekonamy, najwyżej stracę tą książkę. I chuj. Eee, jakie jeszcze książki mam? Spotting, to dla Borszy. Hono tu Borsza. Dostaniesz książeczkę. To był reference book. Manual of Arms? Nie, to był Sancto Servandi. Manual of Arms to jest chyba to, co ja mam tutaj. Tu, znaczy. Dobrze. Wszystko w porządku. Ciśniemy do tego okolicy tego Buwrana. On gdzieś tam musi być, ten skurwol. Stoi tu. Cwaniaczek. Słuchaj, mam dla ciebie tego typa. Proszę bardzo. Trochę hajsu, trochę expa, wszystko w porządku. Certainly, sir. Who do you think should receive the fief of Unusda Castle?
No, wiesz. Dlaczego znowu muszę nominować siebie? Przecież już to zrobiłem wcześniej i wszyscy na mnie głosowali. Czy tu znowu to podbite i odbite? Czy, czy, czy co? Wydaje mi się, że nie powinno być tej opcji w tej chwili. I would like to nominate myself. Can I convince you to support me instead? I would support you with pleasure. Dobry początek. Tak się trochę boję teraz. Jakby to głosowanie zaczynało się od nowa. Pogadam jeszcze z jakimś innym typem. Tak w razie czego. Przekonać kogoś tak, aby mieć pewność, że to dostanę. E, go to the castle i zobaczymy, zobaczymy. Rimusk. Co o tym sądzisz? Aha, siebie chcesz. Szmata. W sumie to nie kupiłem tutaj e, żadnego biznesu, a powinienem to zrobić. Take a walk around the streets. O, konie mi dali. Fajnie. Gdzie znajdę... Tutaj? Czy to coś ty? Guildmaster, zajebiście. I wish to buy land. Know you a little better, oczywiście, ja to rozumiem. Visit the tavern i zaraz zaczniemy kupować piwsko wszystkim. Tavern keeper. I like to buy everyone, tak. Świetnie. I teraz Guildmaster. Jak wygląda Dye Works? Czyli minus dwieście siedemdziesiąt jeden. To jest akurat, do tego się spodziewałem w tym mieście. To miasto nigdy nie było dobre z Dire, z Direworksami. Zobaczymy inne opcje. trzydzieści. Ironworks. sto osiemdziesiąt cztery. Oil Press min. O kurwa. Wine e, sto trzydzieści sześć. Tannery minus jedenaście. Brewery sto siedemdziesiąt pięć. Mill and Bakery sześćdziesiąt sześć. Czyli wszystko jest tutaj chujowe, a najlepsze wciąż jest to. No to weźmiemy to. Ironworksy. Heh. To jest coś Rijks, a tamten typ? Może uda mi się jeszcze jednego przekonać? Can I convince you to support me? Nope. A właściwie to chciałem cię zapytać o Dodge'a Gravefa, bo jego na pewno prze przekonałem. Jeżeli muszę go przekonać od nowa, to znaczy, że coś się wydarzyło. Także słuchaj, człowieku. Uh, I wish to ask you something. The location of our liege is in the field and should be close to Ibdeles Castle. To chyba tu. A ty Falsewor, tak swoją drogą? To był Falsewor? Aha, nic z tego nie będzie. Jest Dodge Gravef.
Who do you think should receive the fief? Kurwa, rzeczywiście, no przecież ktoś musiał zająć tam to miasto i znowu muszę to zajmować, bo ja go już przekonałem wcześniej. I owszem, zgodził się. No dobra. Dobra, dobra. W takim wypadku dobrze byłoby znaleźć jeszcze kogoś. Freichin. Nie zgodzi się. Telrog. Nie zgodzi się. Ale tego gościa mogę przynajmniej zapierdolić. Tyle na pocieszenie. Foodraim, o. Jeszcze tego spróbujemy. No dobrze, że przekonałem Dodge'a Gravefa na nowo. Ale teraz nie mam aż tylu ludzi przekonanych. Na razie co, dwóch? Chyba dwóch. To jest mało. Surrender or die. Nie może być tak, że cały odcinek będzie bez tego. Bez bitwy. Jeez. Ze stromych górek ja zjeżdżam jeszcze wolniej niż z płaskiego terenu. Rozumiem, że ostrożność, ale trochę to śmieszne. Jak na mechanikę gry. Nie podoba mi się to ułożenie terenu. Jak to mają kawalerię. Jeez. Cztery, ustawić się tutaj. Proszę bardzo, pewnie myślę, że dacie radę. To nie powinno być takie złe. Śmiesznie to będzie wyglądało. Szarża! No dobra, zgwałciliśmy ich.
Nawet nie patrzyłem, czy mieliśmy jakieś straty. Nawet jeśli to nieduże. A ci pewnie uciekną. To nie wygląda, by ktoś miał zamiar ich powstrzymać. Może powinienem sobie wymienić tego konia na jakiegoś szybszego. No, jednego powstrzymania, okej. Jeden hunter zdechł, okej. Hmm, wszystkich jestem w stanie wziąć, więc wszystkich wezmę. Dobra. Do Weluki. Kto tam biegnie? Falsewor. To jest Reichs, Telrock i Freichin, okej. Posprzedawane. Powinienem poinwestować trochę w ziemię. Ty, słuchaj, ja, ja, ja pobiegnę z tobą, bo tu się na pewno zbierze trochę ludzi, których jeszcze nie przekonałem. Mateas, czy ja cię przekonałem? Nie zgodzi się. Etrosk? Też nie wygląda, jakby miał się zgodzić. I obawiam się, że Nalsza może wygrać. Na niego więcej głosuje niż na mnie. Zdecydowanie. Aczkolwiek wciąż na niego głosuje król. I ten typ powinien się zgodzić. I would support you with pleasure. Dobrze. No, chłopaki, zapierdalać, nie stójcie w miejscu. E, declared war against Orange Sultanate. Czy wy... nie wystarczy wam jedna wojna? Jakie to głupie. Przecież dużo lepiej jest prowadzić wojnę na jednym froncie, a nie samemu wypadać drugą, która jest równie trudna jak ta pierwsza, albo trudniejsza. Jezu Chryste. Przyjadę się do Unusda Castle, bo może tam się ktoś kręci akurat. To jest Reichsin. Reichsin to nie jest to samo co Reichs. Także... Też na Alsza.
Dobra. No, nie wiem, czy to dostanę. Większość głosuje na tego na Alsze, ale na mnie głosuje król, więc król może, może obejść całe głosowanie i stwierdzić, że chce, żebym to ja dostał. O, proszę, proszę, kurwa. Unusdag Castle on you. You may decline the honor, but it, it will probably mean that you will not receive other rewards for a little while. Accept the honor. I zamek jest mój. Więc ja mogę zacząć zbierać tam sobie jakieś wojsko. Wang Belir to jest... Wang... To jest jakiś zwykły typ. Zajebać go. Surrender or die. Też nie wygląda bardzo przyjaźnie ten teren. Wzgórza, las. Ale poradzimy sobie. Jak nie my, to kto? Nie chcę, żeby do mnie strzelali, więc sobie zajadę za górką. Nasi się trochę rozpierzchli, nie potrafią przejeżdżać przez las. Szarża. O kurwa. Jebną mi z lancy. Sukinkot. Boję z nimi dyskutować na takie trudne tematy. A, a tu jest kurwolon, będzie próbował uciec, trzeba go zablokować. Blokować go, blokować, dobrze. Dobrze. Wspaniale, ale jeden i tak spierdolił. Albo złapali go, złapali go? Nie, ucieka. Może część z was nie patrzy się w ogóle na mapę. Mapa jest bardzo istotna. Połowę czasu spędzam patrząc na mapę właśnie w czasie, w czasie tego pola bitwy. Nie potrafię sobie wyobrazić gry bez tej mapy. Prawdopodobnie nie chciałoby się grać w Warbanda, gdyby jej nie było. To jest jedna z takich rzeczy, które są dla mnie bardzo podstawowe, które wprowadził ten Floris. Co tu jeszcze? No bida, myślałem, że od czwórek w górę będę miał.
Dobra. No sorry. A, dobra. Teraz tak. To są śmieci. Nawet nie będę próbował ich wciskać na, na naszym towarzyszom. Unuzda Castle. Co my tutaj mamy? Jakie mamy wojsko? Takie trochę chujowe lekko. Ale nie szkodzi, nie szkodzi. Zrobimy tak. Manage this castle. E, mógłbym coś tutaj zbudować, ale prawdopodobnie wymienię ten zamek na jakiś inny. Więc e, serdecznie to pierdolę. I zrobimy recruit some troops. Z pięć razy. Bo jak się wymienię z kimś tam zamkiem, to powinienem zachować e, całą armię, która jest w środku. Także powinno być cacy. Manage the garrison. Mógłbym schować tutaj trochę moich więźniów, ale oni nie zostaną wymienieni. Powinienem ich pójść sprzedać jak najszybciej. Go to the Lord's Hall. I w sumie to ja chyba wpłacę trochę hajsu. Uh, let's inspect the treasury. Mamy tam, mamy zero w skarbcu. I'd like to pay into the treasury. Tak z trzydzieści tysięcy będzie dobrze. I wish to change the tax rate for a fief. E, to moje wsie, powiedzmy, że zmienimy je do very low. Oraz e, to drugie. I takie wymienię coś innego. I teraz tak, co ja jeszcze, co, co, co? E, wsie też wymienię na coś innego. Więc nie będę w nich nic budował. To tyle. Na razie mało ludzi jest, ale no, nowi będą rekrutowani na pewno. Halmar, a kurwa, teraz z tymi też toczę wojnę. Słabo trochę. To gdzie ja mam coś sprzedawać? Może w Dhirim jest Ransom Broker. W tej sytuacji nie mam tutaj gdzie pobiec w międzyczasie. Weluka. A, Dhirim jest chyba trochę bliżej. Zobaczymy, czy tam ktoś jest. Eee, co my tu mamy? Formal Invitation. Kniaz Wuldrat to a tournament to be held in Kudan. Kudan. Sześć dni. Myślę, że będę zajęty i nie pójdę. Tavern. Jest Ransom Broker. dziesięć tysięcy. Nikogo ciekawego tutaj nie ma. Eee, dobrze, dobrze, dobrze. Eee, Landlords, Money Owners. Tu jest wciąż kurewsko tanio, a ja wszystko wykupiłem. Mógłbym ewentualnie buy and prepare uncultivated land, ale nie będzie opracowany i będę mógł na tym tracić hajs. Trzeba pozwolić, aby wzrosło tutaj trochę to liczba mieszkańców.
Dobra. To niestety nie mamy z niej wojny, abym chętnie im wpierdolił. Muszę się zastanowić, jaki zamek chcę spośród tych, które mamy. A może Suno sobie wezmę? Może wezmę sobie miasto Suno oraz e, ten... Oraz Praven później. Zamiast Dhirim. To jest jakaś opcja. Aczkolwiek nikt nie będzie się chciał wymienić zamek za miasto, więc muszę skombinować jakiś zamek najpierw. Acz wszystkie zamki, które obecnie mamy, są chujowe. Nie podobały mi się ich lokalizacje. Wolałbym mieć lokalizację jakiś zamek obok jakiegoś miasta, które mam. Dlatego Suno i Praven w zasadzie odpadają, chyba że byłby to Rebellet Castle przy Suno albo... A wiem, ewentualnie Haringow przy Praven. Ale tak, Senusgda Castle, Derchios i przy Dhirim to jest mój idealny układ. To najbardziej chciał. To teraz tak. Trzeba by pomóc naszym ludziom. Zaraz, gdzie ja jestem? Ja przy Dhirim jestem, okej. Nie wiem, gdzie oni mają kompanię w tej chwili. Przy Halmar prawdopodobnie, okej. Idziemy do Halmar. Kniaz Jarogłek. Czy to ty mnie zaprosiłeś? Nie, to był Wuldrat. Ale pogadam z nim przy okazji. Może jakie zdanie? Letter. Uh, letter to Kniaz Atis, who should be currently at Barie. I doubt I'll be seeing Kniaz Atis anytime soon, my lord. Więc możesz wypierdalać. Idziemy do Halmar. Czy to my? Nie, to oni. O. To co my oblegamy? Sharis? Jep. Jedziemy do Sharis. A właściwie to złapiemy tego typa. No nie mogę się powstrzymać, muszę zabijać. Jak kogoś widzę. Przecież to jest darmowy biegający hajs. I exp. O, teren też trochę taki bardziej przyzwoity. Co, co, kim ty jesteś? Co ty tutaj robisz? Skąd ty się tu wziąłeś? Ja na pewno mam cię w armii? Myślałem, że cię wypierdoliłem dawno. Trzeba go będzie włożyć na tamten zamek. Hmm, dobrze. Idę, myślę, że ponapierdalam troszeczkę osobiście e, młoteczkiem w tych ludzi i ewentualnie później a dwójeczka gdzieś tam idź, idź na wypizdowo. Tak, ee, pobiję ich trochę sam, a jak zacznę umierać, to wezmę resztę. Wycofują się, kurwy. Ja rozumiem, że to nie na mój widok, ale wciąż. O, ty żyjesz. Się zdziwiłem, że go trafiłem teraz.
Au, o kurwa. Dobra. Oni, oni coś tak niezbyt żwawo biegną do mojej armii. Tyle łuczników naraz. We mnie. Tego bym złapał, to jest chyba siódemka. Szóstka. Tylko tych konnych przede wszystkim, oni są zazwyczaj u nich naj, najwyższe mają te... Znaczy Manhunter ten jeden to nie. On nie jest nic wart. A konnych chyba jeszcze już powywalałem, nie? Dobra, no to w takim razie szarża. Spójrzmy. Teraz proszę przez nich przejechać i stanąć z drugiej strony. Dobra, napizdać. Żartowałem, kurwa. Wcale nie wygląda malowniczo. No casualties. A pięć, C cztery, H pięć. Trochę jeszcze wartościowych ludzi. Ale niewiele ich było, niewiele. Słabo w porównaniu z Kergitami. Dobra. Unus the Castle. Manage Garrison, miałem wrzucić tego typa. Proszę bardzo. sto pięćdziesiąt osiem. Aha, bo mam zamek. Zamek daje plus dwadzieścia do limitu wojsk. Bardzo dobrze, to będę mógł sobie kolejnych e, tych dorzucić.
Kolejnych manhunterów. Teraz tak, Sharis być może by miał dodatkowych, dodatkowego Ransom Brokera, ale pewnie nie, a nawet jeśli, to znajdę tam zaraz kolejnych ludzi do tego, e, więźniów. Więc... Ach, napiszcie tego typa. No hajsik musi się zgadzać, przepraszam bardzo, ja nie, ja nie mogę tak zostawiać hajsika. Chociaż mógłbym go zostawić to wszystko na razie tymczasowo w Unusdak Castle. A później musimy chodzić dwa razy. A, zapierdalam do Dhirim. Na szybkości. O kurwa, to już jest dwadzieścia siedem i pół minuty, ale ten odcinek szybko, długo trwa. To zaraz pobiegniemy e, odbić ten zamek, bo atakują nasz zamek. E, widzę do tavern tylko. O nie, tu nie ma Ransom Brokera. Ale kupa! A jest. A jest drugi Ransom Broker, bardzo dobrze. Wszystko w porządku. Z drogi, z drogi śledzie. Jeez. Nie ma tu nikogo? Nie ma. Dobra. W takim razie ciśniemy. Żebym nie zapomniał. Muszę tam podjechać, dopiero wtedy zakończyć odcinek, bo, bo jak następny będę nagrywał, to nie będę pamiętał, co robiłem. Co tu się dzieje? Aha. Spoko. Bardziej mnie to martwi. Ale wszystkich ich wypierdolę w kosmos. Więc będzie dobrze. E, to teraz będę wiedział. To tyle. E, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kurt!